Co będzie, jeśli otrzymasz wzrok na 1000%? Dlaczego w ogóle coś widzisz? A dlatego, że dobry czarodziej machnął swoją magiczną różdżką i... Prawie. Są takie małe cząsteczki światła, fotony. Odbijają się od obiektów i padają prosto na siatkówkę twojego oka. W siatkówce twojego oka znajduje się 126 milionów komórek światłoczułych. Z radością witają one swoich przyjaciół, fotony, i wysyłają informacje o nich prosto do mózgu. A później twój mózg analizuje tę informację, a ty dostajesz obraz. Twój mózg jest niesamowicie fajny. Co prawda nasz wzrok ma swoje ograniczenia. Nie potrafimy zobaczyć promieniowania podczerwonego ani ultrafioletowego. Nie możemy zobaczyć fali radiowej ani bakterii. Aj, wybacz, ty przecież masz wzrok jak rentgen. Idealnie jest, kiedy norma naszego wzroku wynosi 100%. W takim przypadku widzimy wszystkie przedmioty jednakowo dobrze, zwłaszcza lody, chipsy i nowy gadżet. Ale w życiu nie zawsze jest idealnie. Mniej więcej 30% ziemskiej populacji ma problemy ze wzrokiem. To około 2 miliardów ludzi. To nie jest mała liczba. Jak ci nieszczęśnicy widzą świat? A tak. Najbardziej popularne wady wzroku to krótkowzroczność i dalekowzroczność. Krótkowzroczność to wtedy, kiedy wyraźnie widzisz telefon przed własnym nosem, ale już widok nieumytych naczyń i rozgniewanej mamy jest niewyraźny, rozmywa się. A dalekowzroczność to wtedy, kiedy dobrze widzisz biegnącego na ciebie wściekłego buldoga, ale kosteczkę, która leży ci pod nogami, już nie bardzo. Ale zdarza się, że człowiek widzi nawet nie przedmioty, ale po prostu plamy. Jasne i ciemne plamy. Cześć, śmieszna jasna plamo, to znaczy <laughs> przyjacielu. A zdarza się, że człowiek zupełnie nic nie widzi. Jest ślepy. Na świecie jest 35 milionów niewidomych. Ich liczba ciągle rośnie. Co 5 sekund na świecie ślepnie jeden dorosły człowiek, a co minutę dziecko. I za 10 lat niewidomych będzie już 75 milionów. Dlaczego tak? Dlaczego ciągle gapimy się w gadżety? Coraz bardziej i bardziej. No, oprócz ciebie oczywiście. A teraz zastanówmy się nad tym, co będzie, jeśli otrzymasz wzrok na 1000%. Będziesz najfajniejszym człowiekiem na ziemi. To raz.
Będziesz mógł dorabiać jako żywy mikroskop w najbardziej zaawansowanym laboratorium naukowym, obserwując mikroskopijne bakterie. To 2. Będziesz łapać najniebezpieczniejszych przestępców, dostrzegając najbardziej ukryte dowody. I dadzą ci bardzo dużo medali. To 3. Będziesz mógł bez trudu spisywać na egzaminie, zaglądając do notatek nauczyciela, kiedy on będzie pił kawę u siebie w domu. To 4. Będziesz mógł patrzeć na ekran i... Stop! Nie będziesz mógł patrzeć na ekran, dlatego że będziesz widział tylko piksele. Dużo pikseli, ale całego obrazu nie będziesz widział. Ups. No i jeszcze twój mózg nie zdoła przeanalizować takiej ilości informacji wzrokowych i po prostu stracisz rozum. I jak to jednak dobrze, że widzieć na 1000% nigdy ci się nie uda. A ty czemu chciałbyś się przyjrzeć, gdybyś miał super wzrok? Napisz nam to w komentarzach i nie zapomnij dać lajka oraz zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przeoczyć jeszcze wielu ciekawych wideo.